Dzień dobry Państwu. Drodzy koledzy, koleżanki. Jest pewna sprawa. Chodzi o grupę. Teraz mówię jako bardziej administrator, wiecie co? Nie jako uczestnik programu. Muszę zwrócić na coś uwagę. Dokładnie o hejt na grupie. Nie sztuką jest kogoś znieważyć, urazić, wiecie co? Nie sztuką. Przekazać swój gniew na drugiego człowieka słowami. Na przypadkową osobę. Bezpodstawny hejt. Na przypadkową osobę, którą można urazić, znieważyć. Ta osoba się przejmuje. Na przykład, czy człowiek zaradny w życiu, który ma wymarzoną pracę, mieszkanko, swoją miłość, szczęście, czy taki człowiek, jak myślicie, wejdzie do sieci i mówi do swojej kochanej: wiesz co, idę sobie na internet ludzi podwizywać. Tak, powyzywam wszystkich. Co mogę powiedzieć? Taki człowiek spełniony w życiu, który jest szczęśliwy, jest ostatnią osobą, która będzie kogoś znieważać, krytykować. Jedyne, co będzie robił, to będzie życzyć każdemu sukcesu i powodzenia w życiu. A jeżeli ktoś, kto ma dużo czasu, nie może sobie w życiu poradzić, ogarnąć się, stanąć na wysokości zadania, to taki człowiek wchodzi do sieci i swoją frustrację wylewa na innych. Tak jest moje zdanie. Oczywiście możecie się ze mną nie zgodzić, ale właśnie tak jest. Do czego zmierzam? Ta grupa ma nazwę Chłopaki do wzięcia bez hejtu. Można ludzi wspierać, czasami pożartować i się pośmiać. No, ale nie wolno na kogoś wlewać gniewu, bezpodstawnie, bez powodu swojej frustracji. Na to właśnie chciałem zwrócić uwagę. Dla tych pań i panów, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić, w życiu im się nie układa, to wchodzą do sieci sobie ludzi powyzywać. Tylko tam mogą przenieść swoje negatywne emocje na drugiego człowieka.
Liczę, że przemyślicie swoje postępowanie i osoby, którym się na przykład życie nie udało, są w programie, którym próbują, wyjdzie, nie wyjdzie, starają się. Takie osoby powinniśmy wspierać, a nie znieważać. Tak jest moje zdanie. Ja też czasami coś powiem albo kogoś skomentuję. Jeżeli kogoś urażę, to bardzo przepraszam. Nie chciałem tego zrobić. Po prostu świadomie. Tylko poprawić. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Szczęścia, zdrowia, radości, miłości, sukcesów w życiu. Oby wam się spełniło. Ja zawsze każdemu, kogo spotkam, życzę szczęścia, zdrowia i wszystkiego co najlepsze. Nigdy nikogo nie zhejtowałem. Nigdy. Życzę wszystkiego dobrego jeszcze raz. No. Mam nadzieję, że ten materiał trafi w odpowiednie serca.